Witam serdecznie. Znajdujemy się w Zespole Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Zawodowego w Świdwinie. Tutaj odbywa się czternasta edycja konkursu Wiedzy o krajach niemieckojęzycznych. W tym roku tematem przewodnim jest oczywiście Szwajcaria. Skupiliśmy uwagę na tym pięknym kraju położonym w sercu Alp. Nawiązałam również współpracę z ambasadą Szwajcarii w Warszawie, ale od wielu lat również współpracuję z Konsulatem Generalnym Republiki Federalnej Niemiec w Gdańsku. Pani Konsul Generalna Republiki Federalnej Niemiec objęła patronat nad naszym konkursem.
Dzień dobry. Serdecznie witam w naszym Konsulacie Generalnym Republiki Federalnej Niemiec w Gdańsku wszystkich uczniów i nauczycielów, nauczycielek właśnie w powiatach świdwińskim i w powiatach ościennych. I jestem bardzo szczęśliwa, że mam możliwość przyjąć patronactwo nad waszym konkursem um, wiedzy o niemieckojęzycznych krajach w Unii Europejskiej. My wszyscy wiemy, jak ważne to jest uczyć się języków. I jeżeli znamy języka naszego sąsiada, jeszcze lepiej, bo mamy szansę, nowe szanse dla przyszłości. Na przykład szansę może znaleźć e, pracę w sąsiedzkim kraju w przyszłości i możemy się dogadać z ludźmi i poznajemy kulturę drugiego kraju. Ja jestem bardzo wdzięczna wszystkim organizatorom dla tego konkursu i bardzo chętnie zawsze mam patronactwo nad tym konkursem. Może następnym razem spotkamy się u Was w szkole podstawowej, ale u nas w Konsulacie Generalnym Niemiec. Serdecznie zapraszam i życzę wszystkiego najlepszego.
Język niemiecki jest ważnym językiem, światowym językiem, ale mniej ważnym niż język angielski, mniej, mniej popularnym, mniej używanym dzisiaj, ponieważ no, język angielski bardzo, bardzo mocno wyparł w różnych dziedzinach, inform- chociażby informatyka. Czternasty raz też świadczy o tym, że ten konkurs jest bardzo dobrze postrzegany i odbierany przez nauczycieli języka niemieckiego i uczniów szkół podstawowych, którzy się uczą tego języka. Wielkie gratulacje dla organizatorów głównych w Zespole Szkół Rolniczych i dyrekcji tejże szkoły. Ja już nie mówię o walorach promocyjnych szkoły, bo piętnaście szkół podstawowych w dzisiejszych czasach, jeżeli Tych pięćdziesięciu kilku uczniów odwiedzi tą szkołę i pozna, bo to nie tylko jest sam konkurs, ale i zwiedzanie szkoły, poznawanie tej szkoły i kilku z nich trafi, to, to już będzie bardzo duży sukces.
Warto zostać uczniem tej szkoły, ponieważ daje nam ona wiele możliwości rozwoju. Możemy poznać tu bardzo ciekawych ludzi. Mamy również wysoki poziom, gdzie dostajemy dużo wiedzy od naszych nauczycieli oraz to, że bardzo często spotykamy tutaj wiele możliwości, które dają nam bardzo duży rozwój osobisty.
Konkurs odbywa się dwuetapowo. Jeden z etapów to teoria, czyli młodzież przystępuje do testu, natomiast drugi konkurs to konkurs plastyczny. Młodzież przysłała do nas prace plastyczne, młodzież przede wszystkim ze szkół podstawowych. W tym roku nadesłano trzydzieści pięć prac ze szkół podstawowych. Jeśli zaś chodzi o środki finansowe na organizację konkursów, to od lat wspierają nas sponsorzy, tacy jak Starostwo Powiatowe, Miasto Świdwin, Gmina Świdwin, Gmina Brzeźno, Pomorski Bank Spółdzielczy w Świdwinie oraz lokalni przedsiębiorcy Agro Siudajki, Kamil Siudaj oraz Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowe Kolor, Skup Złomu Stalowego, Kolorowego Rafał Jankowski.
Konkurs zapoczątkowała nasza długoletnia nauczycielka, pani Ewa Stawiarska, a teraz kontynuują germanistki pod przewodnictwem pani Marleny Jankowskiej. Komisja w składzie Iwona Wiszniewska, Marlena Jankowska, Anna Dziurawiec i Małgorzata Klekowiecka przyznały nagrody. Nie było to łatwe i wyróżnienia dla uczniów i ich prac. Pierwsza praca to praca numer trzydzieści trzy, praca Szymona Piotrowskiego ze szkoły podstawowej numer dwa imienia Mikołaja Kopernika w Łobzie, gdzie nauczycielem prowadzącym, germanistką jest pani Beata Zwolińska. Druga praca to również praca podopiecznego pan, pani Beaty Zwolińskiej ze szkoły podstawowej numer jeden, tym razem Filipa Błaszczyka. Trzecia także, czyli Łobez zgarnął pierwsze trzy miejsca, podopieczny pani Beaty Zwolińskiej ze szkoły podstawowej numer trzy to Antoni Pietraszewski. Czwarte miejsce praca Filipa Płażalskiego ze szkoły podstawowej w Drawsku Pomorskim. Nauczycielem prowadzącym jest pani Iga Sadowska i również podopieczny pani Igi Sadowskiej zajął miejsce piąte, właściwie zajęła, bo to Hanna Ostapowicz. Komisja przyznała także wyróżnienia dla Mateusza Osińskiego, podopiecznego pani Igi Sadowskiej ze szkoły podstawowej numer jeden w Drawsku Pomorskim, z tej samej szkoły i od tej samej pani germanistki Igi Sadowskiej, Michał Kanarek.
I ze szkoły podstawowej, również w Drawsku Pomorskim, podopieczny pani Igi Sadowskiej, podopieczna Lena Bosiecka. Czwarte wyróżnienie dla Hanny Gulba ze szkoły podstawowej numer jeden imieniem Orła Białego. Nauczycielem prowadzącym była Barbara Rzeżutka. Wiele emocji wzbudzała natomiast nagroda publiczności. Każdy mógł na stronie facebookowym Zespołu Szkół Rolniczych zagłosować na wybrane prace. I tak głosem publiczności wygrała praca Filipa Błażalskiego, podopiecznego pani Igi Sadowskiej. Konkurs od lat wzbudza wiele emocji, także dlatego, że mamy atrakcyjne nagrody. Przy okazji dla podopiecznych naszych koleżanek ze szkół podstawowych jest to możliwość do zapoznania się z naszą ofertą edukacyjną. Życzę wszystkim wielu sukcesów i oczywiście zapraszamy do naszej szkoły.